Zadanie 16. Matura 2018, poziom podstawowy, czerwiec. Odcinek AB jest średnicą okręgu o środku O i promieniu R. Na tym okręgu wybrano punkt C, taki, że OB jest równy BC. OB jest równy BC. W takim razie OB jest równy BC, czyli jeżeli tu jest R, to tutaj też jest R. Zobacz rysunek. Pole trójkąta AOC. AOC. Ten <laughs> zakolorowany jest równe. Dobra, no to wiemy, że tutaj też jest R i tutaj też jest R. A w odpowiedziach w sumie R występuje, czyli nie potrzebujemy dokładnej miary tego R, musimy tutaj sobie z tym poradzić. No i zobaczcie, z twierdzenia Pitagorasa jesteśmy w stanie sobie obliczyć tutaj tego x-a, ale pytanie, czy mielibyśmy używać twierdzenia Pitagorasa? A ja Wam powiem tak, że tutaj jest kąt prosty, bo trójkąt ABC, bo odcinek AB jest średnicą, jest trójkątem prostokątnym, bo jest oparty na średnicy właśnie. Dlatego tu jest x i będziemy używać twierdzenia Pitagorasa, żeby tego naszego x obliczyć. Czyli x kwadrat plus r kwadrat jest równe 2r też do kwadratu. W takim razie mamy x kwadrat, to jest 4r kwadrat odjąć r kwadrat. Czyli w sumie x kwadrat to jest 3r kwadrat, czyli wychodzi na to, że x jest równe r pierwiastków z 3. W takim razie mamy naszego x. Dzięki temu x-owi jesteśmy w stanie obliczyć pole całego trójkąta ABC i to będzie 1 druga razy x, czyli r pierwiastków z 3 i razy r. To jest cały trójkąt, czyli będziemy mieć r kwadrat pierwiastków z 3 na 2, ale to jest cały nasz trójkąt ABC. No to napiszę, że to jest ABC. Natomiast tutaj trójkąt OBC jest trójkątem równobocznym, a pole trójkąta równobocznego o boku R, bo tutaj pole równobocznego o boku R to będzie R kwadrat pierwiastków z 3 na 4. I teraz musimy od całości odjąć właśnie pole tego równobocznego i dostaniemy tą resztę. Czyli pole <laughs> trójkąta odjąć pole równobocznego, no to mamy r kwadrat pierwiastków z 3 na 2, a odjąć r kwadrat pierwiastków z 3 na 4. W takim razie wychodzi na to, że mamy wspólny mianownik, będziemy mieć czwórkę, czyli tu muszę pomnożyć razy 2, czyli będzie przez 4, odjąć r kwadrat pierwiastków z 3 na 4, no i po odjęciu wychodzi na to, że mamy r kwadrat pierwiastków z 3 na 4 i to jest odpowiedź D.